Proszę.
A co to?
Od świętego Mikołaja.
Święty Mikołaj nie istnieje, Grażyna.
W takim razie oddawaj.
Grażyno!
Jak wino uderzasz do głowy.
No niech będzie, że istnieje.
No.
W końcu przecież ty nie robiłabyś mi z własnej woli paczki pełnej kosmetyków Mohani. Grażyno!
Drugi raz nie zaśpiewam.
Czy to jest ten roślinny jedwab, który tak naprawił ci włosy?
No chyba widać, prawda? Jest też coś słodkiego.
Pomarańcza w czekoladzie i mango?
I peeling skóry głowy.
Skóry?
Głowy.
O, i dwa sera!
Mówi się sery.
Nie, bo to są sera do twarzy.
I świeczki.
Ty wiesz, Grażynka, jak ja kocham świeczki.
No wiem, wiem.
I dlatego mi je kupiłaś.
I dlatego powiedziałam Mikołajowi, żeby ci je kupił.
Powiedziałaś Mikołajowi, że lubię Mohani i świeczki?
Że jest promocja na ich stronie przez cały grudzień i żeby przestał na ciebie przepłacać.